Dzień dobry, znajdujemy się w Akademii Medycyny Regeneracyjnej. Nazywam się Aleksander Haretski. Chciałbym Państwu przedstawić z cyklu naszych tutaj kuracjuszy opinie, czyli no mamy dwie osoby kolejne, które nas tutaj odbyli kurację i oni by chcieliby się wymienić swoim doświadczeniem dla Państwa. Państwo nas oglądają, chcieliby wiedzieć, jak to u nas wygląda. No, proszę przedstawić swoją historię, jak Pani nas znalazła i tak dalej.
Ja się nazywam Małgorzata Morawska, przyjechałam tutaj z Holandii.
Mhm.
Chorowałam od 2 lat na nerwicę lękową, no i miałam również stany depresyjne.
Mhm.
No i próbowałam w sumie wszystkiego, od medycyny akademickiej, po psychologów, ortomolekularnych lekarzy, suplementy i tak dalej, masaże, no ale niestety pomogło to troszkę na pewno, ale nie w zupełności.
Mhm.
No i zaczęłam dalej szukać i wpadłam właśnie przez YouTube na filmiki pana Aleksandra Hareckiego i muszę powiedzieć, że jakoś tak od samego początku tak ten człowiek coś, poczułam taką, że on ma pewną charyzmę i on może mi pomóc.
Mhm. Mojego ojca, tak. Mhm.
Takie uczucie miałam, że w sumie wszystko, co tam mówił i nagrywał, to było takie proste, ale takie logiczne.
Mhm.
W sumie my szukamy gdzieś bardzo daleko, a tutaj w sumie mamy przed nami, na miejscu.
Mhm. Na miejscu. <laughs>
No i właśnie przez oglądanie wszystkich, bo obejrzałam rzeczywiście wszystkie filmiki i nawet w ten sposób, że tam coś sobie robiłam w domu i włączałam i tylko odsłuchiwałam, doszłam do wniosku, że bardzo dobrze będzie jednak skorzystać z takiego jednego turnusu właśnie tutaj w Akademii.
Mhm. Mhm. Mhm.
W tej chwili ten turnus ukończyłam, byłam tutaj 6 dni, no troszeczkę za krótko, bo niestety jakby 2 tygodnie to by było dużo lepiej.
Mhm. Tak. Zdecydowanie.
Tak, ale jestem bardzo zadowolona i muszę powiedzieć, że ta charyzma, którą widziałam u pana Hareckiego, tutaj cały czas jest i ona właśnie w personelu, tak, w personelu ja to odnajduję, że naprawdę no, jesteście wszyscy wspaniali tutaj.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naprawdę taką opiekę mamy, to jest tak, się czujemy, jakbyśmy gdzieś w jakiejś rodzinie dalekiej, jakąś rodzinę daleką odnaleźli, bo takie mam wrażenie.
Mhm.
Jeśli a propos kuracji, muszę powiedzieć, że oczyszczenie bardzo, bardzo dobrze i łatwo przeszłam, bo bałam się tego.
Mhm.
Beczkę z zimną wodą też na początku, a teraz to bym mogła wchodzić tam i ze 20-30 razy dziennie, gdyby tylko czas Tak, tak, tak.
Czyli wszyscy, którzy nas oglądają, proszę się nie bać, wszystkich nauczymy. Którzy przyjadą i się odważą oczywiście.
Dokładnie, gdyby czas pozwoli, to naprawdę to jest coś super.
Mhm.
Wszystkie zabiegi są wspaniałe, naprawdę, to nie są masaże relaksujące, to są masaże naprawdę lecznicze, niektóre są bardzo bolesne, ale one przynoszą efekt.
Mhm. Mhm.
Ja naprawdę czuję, że ja jestem rozluźniona.
Ale do wytrzymania, tak?
Tak, no czasem nie do wytrzymania, ale wtedy mówimy.
<laughs> Do wytrzymania. <laughs> Tak.
No, nie, naprawdę, wszystkich zachęcam z różnymi chorobami.
Zwróćcie się tutaj, przyjedźcie i spróbujcie, bo naprawdę wydajecie pieniądze na różne rzeczy i to nie przynosi żadnego efektu. Z całego serca polecam Akademię Pana Hareckiego. Dziękuję.
Nie ma czegoś czekać na choroby, tylko nawet wcześniej, jak to się mówi.
Dokładnie, żeby się zregenerować.
Dokładnie.
To prawda.
A u Pani jak to wyglądało?
Ja mam na imię Danuta, przyjechałam z centralnej Polski. U mnie to wyglądało w ten sposób, że jak zobaczyłam filmiki pana Hareckiego, to moim marzeniem było i tak sobie mówiłam, kiedyś zarobię na tą klinikę i przyjadę tutaj. No i tak się stało, miałam urodziny, trochę tam rodzina się złożyła, trochę ja uskładałam i przyjechałam. Jestem tutaj 2 tygodnie. Właśnie dzisiaj też kończę ten turnus. I powiem tak, że w zasadzie to wydawało mi się, że przyjechałam zdrowa, bo tak, no tam rwa kulszowa, to już niedosłuch pewien, to już w oczach jakieś mroczki, to tam lekkie niestrawności.
Bo człowiekowi uświadamiają to, że tak powinno już być w tym wieku, a wcale nieprawda.
Tak, tak. I tak mi się też wydawało, że jestem zdrowa, ale kiedy tutaj przyjechałam i kiedy rozpoczęły się te zabiegi, to nagle zaczęły ze mnie wychodzić te wszystkie ukryte choroby, których ja jakby do tej pory nie dostrzegałam.
Mhm.
Straszny ból głowy, pan tutaj Harecki musiał interweniować, wzrosło mi ciśnienie. No i tak został ten organizm pobudzony, że on po prostu zaczął walczyć z tym, co we mnie w środku i gdzieś to tam się działo i pewnie by się to odezwało za rok albo dwa jeszcze bardziej intensywnie. Ale myślę, że to już tak trochę załagodziłam, bo już dzisiejsze oczyszczanie było całkiem znośne, bez bólu głowy.
Mhm.
I tak jak tu pani mówi, że ta balia z tą zimną wodą, zresztą pan mi też mówił, do zimnej wody, do zimnej wody.
No musimy motywować, bo nie każdy na początku się odważa, tak?
I tak, no, to znaczy ja już znałam to uczucie, bo ja już robiłam sobie te takie natryski zimną i ciepłą wodą, ale to nie to samo wejść tutaj do tej bali z lodem, to nie jest łatwo, ale można wszystko przetrzymać i naprawdę zabiegi super.
<laughs> Ale to nie to samo. Tak.
Ja się bardzo wzmocniłam, już teraz to oczyszczanie poszło naprawdę lajtowo. Mam nadzieję, że te problemy z kręgosłupem i z nogami też ustąpią, bo to też proces będzie się toczył, on jest zapoczątkowany, a się będzie toczył.
Mhm.
Ja powiem, że ja już zaczęłam się oczyszczać, już znałam ten problem oczyszczania wcześniej.
Mhm.
Z tym, że było to oczyszczanie samymi ziołami i to nie był taki spektakularny efekt jak tutaj. Oczyszczanie i jeszcze regeneracja całego organizmu. To po prostu ze wszystkich stron ten organizm został stymulowany, żeby się wziąć do roboty i to wszystko zwalczyć.
Mhm. Mhm.
Ja jestem bardzo zadowolona, cieszę się, że poznaliśmy pana Hareckiego, mieliśmy okazję.
Mhm.
Już tutaj zbieram rodzinę też, żeby przyjechali, i bo to też jest tak, że czasami pomimo młodego wieku już są ludzie schorowani, a tak jak pan mówił, lepiej wcześniej to
Mhm.
Zapobiec.
zapobiec i wcześniej ten organizm postymulować, Przyjechać na przykład za kilka lat czy za 2 lata znowu jakąś tam kurację wziąć, bo to naprawdę jest super sprawa.
Tak. Wszystkim polecamy od najmłodszych dzieciaczków po już średni wiek lub jeżeli mają Państwo problemy lub nie ma problemu, jak najbardziej możemy postarać się Państwu wytłumaczyć, jak to się robi, pomóc fizycznie, tak, w naszym ośrodku. Niestety na odległość tego nie da rady zrobić, sami Państwo tutaj widzą, że wiele sposobów Państwo próbowali i tego niestety nie pomaga, a w naszym ośrodku jesteśmy w stanie wytłumaczyć i pokazać, jak to w praktyce się wszystko dzieje, tak? Dlatego wszystkim serdecznie dziękuję, że Państwo tutaj nas odbyli. Zapraszamy serdecznie do nas do Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach. I nie ma czego się bać, jak najbardziej proszę się odważyć, jak Państwo widzą tutaj, wszyscy przeżyją.
Wszystko to jest bardzo bezpieczne, wszyscy czuwają nad nami, także nic złego tu się nikomu nie stanie.
Dokładnie.
Tak, metody jest wiele, które wykorzystujemy, ale one są wszystkie kompleksowo bezpieczne w naszych warunkach. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.